Jest Gitex. Okej, okej. Patrzcie, co tutaj jest zasuwanie w tym. W kuźni.
Have you come across any treasures lately? Show me, and I might forge a truly.
Przy okazji, bo, bo w dniówce też jest, żeby coś wy-, wytentegować, nie? Mogłaby być zmiana banerów tutaj, albo doda-, mogliby dodać jakieś, no nie wiem, gdzie one są te banery, chyba tutaj. No. Nie obraziłabym się, gdyby dodali kogoś jeszcze, halo.
This is quite a delicate mission. Shall we do it together?
We shall. A nie ma gdzie, a co się zmieniło?
This is quite a delicate mission. Shall we do it together?
Ja tu idę trochę, idę tutaj trochę na łatwiznę, bo daję tutaj, a to equi-, equipa i do... Ja nie wiem, co on potrzebuje tutaj. Mogę coś podnieść, czy nie bardzo? A to mogę upgrade'nąć. Chociaż się robi za skomplikowanie. Gdzie ja tutaj? No tutaj kazało nam dodać to.
Czemu to nic nie dodawszy? Idę, wychodzę, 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 bo to jest, jest za, du- za dużo. Ej, to takie coś się ten? Takie coś się też liczy?
Let's target the weak spot. Let's finish this quickly. I have tons of chores waiting for me at home.
Okej. O, masz ty też.
Huh?
Hurry! Let's find the
Dlatego powiem wam, że z jednej strony się cieszę, że udało mi się na dzisiaj umówić tą wizytę, co jest w ogóle <laughs> wow, że na sobotę.
Check this.
Ale z drugiej strony mam tyle rzeczy dzisiaj do ogarnięcia.
Oh, yeah! Make the station collect the serum the enemies near it! Fill up the potion station to complete the commission! Go, go, go!
Mój współlokator stwierdził, wiesz, tutaj masz tą listę, tyle rzeczy masz do ogarnięcia, a jednej do, tutaj dodan-, dodanych, a nie dodałaś, y, czasu na odpoczynek. No i trochę też zapomniałam o tym, no.
Check this.
Ale, jak to mówię, odpocznij się po... na końcu drogi. A gdzie ona znalazła te... O.
Whoa! A huge thing is charging over with toxic smog! It'll corrupt all the serum in the station! Take it down! Quick!
Check this out. Here's the winning move. This time, I
Ja nie widzę, gdzie jest to, gdzie są te wieże do tego serum, no. Ona znalazła jakieś, czy nie w końcu? Dzisiaj lecimy tylko na wyjaśnianiu ekipy. To jest przejście? Nie. Sorry, chłopaki.
Small tricks, big payoffs.
Dobra, już zostało niewiele tych procent tu. To już tak pójdźmy.
Let's get out of here!
No. <laughs> Tak jest, dwóch, dwóch. Jeszcze y, mama mojego współlokatora to Barbara, a Barbórka jest za ile? Za cztery dni, nie? No pięć dni, bo to czwartego jest. Czyli takie imieninowy weekend bardzo mocno. O, proszę. Plus do tego mm,
Leave them all to me.
no jeszcze muszę parę rzeczy w domu zrobić, do których potrzebuję pomocy osób mieszkających tu na terenie tym, na którym ja mieszkam, więc no, no, dobrze, no.
Find you some Balsamo.
Ten. Weekend pełen wrażeń. Nie da się ukryć.
This is quite a delicate mission.
Myślałam, że dam radę na przykład świeczki jeszcze zrobić, bo zazwyczaj robiłam świeczki na Andrzejki, ale już nie ogarnęłam.
Shall we do it together? This is quite a delicate mission. Shall we do it together?
Okej, jak tam dotrzeć? Stąd najlepiej. No. Mhm. Mm. Rodzinne spotkania nie zawsze są takie, jakie człowiek by chciał, żeby były. Jak ja tam mam iść? Którędy? Tak grzecznie nas droga prowadzi po tym, po chodniku. Myślałam, że tutaj tylko trzeba oddać, jak ładowałam ten.
The great magician always said the world beyond the nest was dangerous, that only inside could the little nightingale be truly safe. But the nest, though warm and snug, held only a sliver of sky.
Then one day, Mister Unicorn came visiting, all the way from a faraway land, and spoke of wonders beyond the horizon. Of towering trees whose branches brushed the moon, of oceans cradling a hundred islands in their arms. The little nightingale longed to perch on those moonlit boughs, to greet each blooming flower, to visit the squirrels in their cozy little dens. She dreamed of riding on clouds, gliding beside the sea swallows in the sky, of splashing.
Że fajny jest ten liseł, lubię go. Co to za oszukaństwo? Znowu mnie wzięli i ten... Wsadzili w postać, której nie znam.
Fina.
Outsider?
Something very important, actually. Today marks Apprentice Magician Fina's very first adventure. So I came back early to wish her luck.
Huh?
No ale jest, on jest super.
I saw your storybook. You really want to see the world out there, don't you? Well, I've decided.
Nie, w ogóle nie. Mi jest dobrze w domu.
Your adventure begins today.
But didn't you say it's dangerous outside? That there are bad sorcerers everywhere?
That's exactly why this great mage has cast the strongest protection spell he knows. Those nasty sorcerers won't dare come near. But, just like in the story, magic doesn't last forever. So you can only go out during the day and don't wander too far, or the spell will wear off.
Got it!
No, idziemy na dworzu. Mamy cztery minuty. Zobaczymy, co się da zrobić.
All right? Now I'm leaving her in your care.
Aha, będzie śledzenie.
You've probably figured it out.
<laughs>
Fina's had a complicated past. It's behind her now, but I still worry someone might recognize her. And that could cause trouble.
Then why not go with her yourself?
It's supposed to be a fun little make-believe adventure. Not quite the same with some grown-up hovering over her.
Oh, poor old outsider. You've turned into one of those boring grown-ups.
Ej, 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 wcale bym tak nie powiedziała. Ja bym powiedziała, że jest naprawdę spoko ziomek.
I promised she could go on her own. If I follow her around, she'll think I don't trust her.
To ma bardzo dobre podejście. Ufaj, ale sprawdzaj.
Besides, she seems to really like you, Mister Unicorn.
So just do me a favor, Captain. <sighs> You're the best.
I don't work for free, you know.
Fair enough.
Musisz iść na kawę z nami za to.
Name your price. Dinner?
Kawa.
Chores? Or I'll call you boss for the whole month.
Dinner! Dinner!
Anything but asking me to bark like a dog.
What a pity! I was hoping to polish up my animal training skills.
I'm never gonna live that one down, am I?
Jesteśmy podli.
All right, time to shadow her. I'm counting on you, Mister Unicorn.
<laughs>
Guardian extraordinaire.
Tam jest skrzynka, a oni tutaj stali. Mhm, mhm.
Huh? Mark's not coming today? No, he said he's helping his mum at the store, so it's just the three of us today. No, only three? That's no fun. We need one more player. Hmm, let's see.
Hmm, ciekawe, kto się zgłosi, nie?
Look, it's Outsider's vampire sister.
<laughs>
What's a vampire sister? Just Outsider's sister. Duh. I've never seen her come out of the house during the day. Only vampires do that, right? Really?
No to jest, ale to jest takie typowe.
A real vampire? Think she can help count our pebbles? I swear they keep disappearing. But, but you said she never comes out, and now she's right there. Well, maybe she leveled up.
What should we do?
She's not scared of the sun anymore.
No. A to jest takie typowe, typowe, typowe chyba, że, że, że takie ekipy młodsze, bardzo młodsze, wymyślają historię sobie.
That's even scarier.
Uh,
No, przy, <laughs> przyszła Siemano.
hi.
Ah, don't bite me! Help!
No, no, you've got it wrong. My name's Fina. I'm just a regular human, like you.
So, you're not a vampire? Oh, then who's gonna help with my pebbles? I'd rather the kitten stole them all than let a vampire count 'em. Then how come you never come outside if you're not a vampire?
I get sick a lot, so I usually stay home and rest.
Nie wiem, może lubi po prostu siedzieć w domu.
That sucks. Being sick is the worst.
No to się trzeba z nimi zgodzić.
My mum says if your body's weak, you've got to exercise more. Exactly. Fina, you just need to run a hundred laps around the square every morning. You'll be super strong in no time.
Ah,
Brzmi jak plan, nie?
Thanks for the advice, but I'm not much of a runner. Just walking around here is already a lot for me.
Sorki. Zapomniałam auto włączyć. <laughs>
Fina, wanna play with us? Playing counts as exercise too, right?
Right.
Ah, good point. And we're one short anyway. Fina, come and play Greedy Gobbler with us.
I'd love to, but what's Greedy Gobbler? I don't think I've heard of that one.
Oni się przedstawili w ogóle?
Oh, it's super easy. I'll teach you. One person plays the Greedy Gobbler and the rest of us are roasted potatoes. When the game starts, the gobbler closes their eyes and the potatoes sneak off to hide.
Aha, czyli po prostu wchowanego.
Once the gobbler finishes counting to sixty, they open their eyes and go hunting. If they find a potato, jump! They gobble it up. If the gobbler eats all the potatoes in three minutes, they win. But if even one potato's left, the gobbler faints from hunger and the potatoes win.
Czyli co, że w trzy minuty? Pewnie będziemy musieli szukać.
Potatoes don't have legs. Why would they run and hide?
She's got a point. The potatoes my mum makes just sit on a plate, totally still.
Ale jak się taki zacznie turlać i się wturla pod kanapę, to dopiero jest problem.
That's not the point.
Oh, I get it.
Nie? Nóg do tego nie potrzebuje.
They must be magic roasted potatoes, blessed by a kind-hearted magician.
I nie musi być roasted wtedy nawet.
Oh, then I want to be the strongest magic roasted potato. Magic roast. Then we'll all be roasted potatoes and Fina can be the gobbler. Is that okay, Fina?
Okay, then eyes closed and counting starts. One,
Dobra, ale szukać będziemy ekipy... Yy, ekipy będziemy szukać kiedy indziej, gdyż ponieważ no trzeba się przyłączyć jeszcze zobaczyć, co tam się w H S R-ze dzieje ciekawego. Mam nadzieję, że bez żadnych tych.